Wielka Orkiestra zagra za miesiąc, ale wcześniej wyczekiwany okres świąteczny i związane z nim symbole. W informacjach przenosimy się do Staszowa, gdzie pełną parą idzie produkcja choinkowych bombek. W tym roku wybór jak zwykle olbrzymi. Postanowiliśmy zobaczyć, jakie trendy będą najpopularniejsze w te święta. Największą bombkową fabrykę w województwie odwiedził Amadeusz Biurkowski.
Kolorowe, błyszczące, ale przede wszystkim oryginalne i z pomysłem.
Czy z bursztynem?
Takiego wyboru ozdób na choinkę można by długo szukać.
Bombki są prześliczne, piękne są. Takie niespotykane, ręcznie malowane, cudeńka na choinkę.
Te ręcznie malowane cudeńka to dzieło staszowskiej fabryki bombek, tu jak co roku przed świętami istny szał kolorów, oprócz standardowych wzorów jest też nietypowa gama wzornictwa.
Proponuję zielenie w połączeniu z amarantami. To jest bardzo piękna kolorystyka. To dla osób, które mają nowoczesne wnętrza.
Ale w ofercie również coś dla tradycjonalistów.
Kolor złoty i czerwony, bo to są takie kolory, jak ja je nazywam, bezpieczne. One są zawsze co roku modne i można sobie dodatkowo dokładać jakieś nowe wzornictwo.
Zanim jednak prawdziwe cudeńka trafią na świąteczną choinkę, muszą być precyzyjnie wykonane. A to już zadanie tych osób.
Trzeba szkło nagrzać do pewnej temperatury, aby uzyskało plastyczność i można go uformować, jak tylko się chce. To wszystko.
Ale samo uformowanie szkła nie wystarczy. Kolejny etap to malowanie. W tym przypadku wzór i pomysł dowolny dla każdego.
Wszystkie wzory są trudne. Jednak tutaj potrzeba sprawnej ręki, dobrego oka.
I nie tylko.
Trzeba po prostu dużo precyzji i wytrwałości.
I na efekt nie trzeba długo czekać. W tym roku Staszowska Fabryka Bombek ma do zaoferowania ponad 3000 wzorów. Najlepsze z nich trafią na półki sklepów w Austrii, Danii, Niemczech, Szwecji i Stanach Zjednoczonych. Amadeusz Biurkowski, informacje.